Cześć, czy znacie taki zabieg jak szczotkowanie ciała na sucho? Jeżeli nie, jeżeli nie wiecie, jak to zrobić, to serdecznie zapraszam do tego filmu, bo będę w nim pokazywała, w jaki sposób ten zabieg przeprowadzić, żeby nie był szkodliwy dla naszego ciała, żeby ciało było piękne i żeby ten zabieg spełnił wszystkie pokładane w nim nadzieje. A naprawdę gra jest warta świeczki, ponieważ szczotkowanie ciała na sucho jest zabiegiem znanym już w ajurwedzie. I co takiego wspaniałego daje nam ten zabieg? Otóż przede wszystkim wspomaga odporność. Zacznę od tych walorów zdrowotnych, a potem przejdę do tych urodowych, bo uważam, że jednak te zdrowotne walory i zdrowotna motywacja do systematycznego przeprowadzania takiego zabiegu jest najważniejsza. Więc nasz układ limfatyczny jest dosyć leniwy. Nie ma takiej pompy jak układ krwionośny w postaci serca, jak układ krążenia, no więc musimy pobudzać go do pracy manualnie. I jednym z takich sposobów jest właśnie szczotkowanie ciała. Owszem, układ limfatyczny można pobudzać również ruchem, ale dodatkowo warto również wspomóc się masażem ciała. Więc układ limfatyczny, węzły chłonne odpowiadają za odporność organizmu. Jeżeli pomożemy temu naszemu układowi limfatycznemu dobrze pracować, odpowiednio spełniać swoją rolę, no to nasza odporność wzrośnie, nie będziemy podatni na infekcje. Wszystko tkwi w naszej odporności, więc musimy o nią zadbać od podstaw. Ale oprócz tego, że działa cudownie na odporność, to również przyczynia się do ogólnej detoksykacji organizmu, czyli te wszelkie trucizny, wszelkie szkodliwe produkty przemiany materii nawet zostają zdecydowanie łatwiej z niego wydalane. No bowiem wspomagając pracę układu limfatycznego, on szybciej i zdecydowanie skuteczniej pozbawia się tych nagromadzonych toksyn w organizmie. No a nie łudźmy się, te toksyny w każdym z nas się znajdują. Choćbyśmy żyli jak najzdrowiej, choćbyśmy chcieli nad wszystkim zapanować, no to nie da rady, no bo taka jest specyfika ówczesnego świata, więc jesteśmy na to skazani. Z tym, że to, co możemy zrobić osobiście, no to róbmy, czyli zdrowa dieta, zdrowe środowisko, w którym przebywamy, zdrowa, naturalna pielęgnacja urody, to wszystko nie jest bez znaczenia. No dobra, ale oprócz tych walorów zdrowotnych, co takiego daje naszej urodzie? Otóż przede wszystkim odmładza i to wyraźnie, bo skóra jest lepiej ukrwiona, produkcja kolagenu jest zdecydowanie lepsza i na lepszym poziomie. Redukuje również celulit, co jest bardzo istotne, no bo wiadomo, celulit do estetycznych nie należy i chcemy mieć piękną, gładką skórę, to więc wspomagajmy się takim masażem. Działa naprawdę wybitnie, ale stosowane systematycznie. W tym tkwi cała tajemnica. Ten zabieg musi być przeprowadzany systematycznie. I na przykład, jeżeli macie jakiś ciężki dzień, jakiś ciężki trening, to taki masaż również kapitalnie rozluźnia mięśnie. Więc warto sobie wpleść do swojej treningowej rutyny ten masaż, a nie będziemy mieli zakwasów, jakichś bólów po nadmiernej aktywności fizycznej. No bo nie tylko treningi, czasem pracujemy fizycznie, na przykład w ogrodzie kobiety czy mężczyźni gdzieś na budowach, no i przychodzą obolali. Więc takim masażem można cudownie rozluźnić całe ciało. Poza tym cudownie wygładza skórę, nawilża ją, bo pobudza gruczoły łojowe do pracy. Jeżeli więc macie problemy z suchą skórą, z nadmiernie suchą skórą, no to absolutnie nie rezygnujcie z tego masażu, bo on naprawdę wspaniale, ale to wspaniale się rozprawia z suchą skórą w postaci właśnie dodatkowego jej nawilżenia. Konsekwencją tego wszystkiego jest cudownie jędrna i napięta skóra, a o to nam właśnie chodzi. I w każdym wieku, jeżeli jesteś osobą dojrzałą, jeżeli jesteś osobą starszą, absolutnie nie pozbawiaj się tego masażu, myśląc, że na ciebie to już nic nie zadziała. Absolutnie nie. Właśnie na osobach starszych, na osobach dojrzałych zdecydowanie lepiej widać pozytywne skutki takich działań, a szczególnie właśnie tego masażu, czyli ta skóra staje się wygładzona, ujędrniona, lepiej napięta, bo zdecydowanie lepiej odżywiona. Wspomagamy też tutaj układ krwionośny, układ limfatyczny. Te wszystkie składniki odżywcze lepiej krążą w naszym ciele, a co za tym idzie, opóźniamy procesy starzeniowe, więc warto o to zawalczyć, ale oprócz tych walorów urodowo-zdrowotnych, szczotkowanie ciała na sucho ma taki fajny, pozytywny aspekt. Daje kopa, zwiększa energię, więc mała czarna zupełnie już nie będzie potrzebna, bo jeżeli chcecie przeprowadzić sobie ten zabieg rano, no to on elegancko zwiększy energię. Będzie się chciało żyć, będzie się chciało działać, pobudzi po prostu nasze ciało przed ciężkim dniem. Ważne, aby ten zabieg stosować co najmniej raz dziennie od 3 do 20 minut, a wówczas efekty naprawdę mile Was zaskoczą i nie trzeba będzie na nie długo czekać, bo wystarczy tak jeden tydzień, 2 tygodnie, a skóra już staje się zdecydowanie piękniejsza. I jak przeprowadzać ten zabieg? Otóż nie mogą to być ruchy jakieś takie hardkorowe, żeby ten zabieg sprawiał nam ból. Absolutnie nie. Muszą być one delikatne. Musi to być relaks. Wówczas całe ciało cudownie się relaksuje. I jeżeli będziecie chcieli przeprowadzać ten zabieg wieczorem, to nie róbcie tego bezpośrednio przed snem. Fakt, że on rozluźnia mięśnie, relaksuje, ale dodatkowo pobudza energetycznie, więc przed samym snem nie jest wskazany. Tak, 2-3 godziny przed położeniem się do łóżka. No a rano wiadomo, można sobie pozwolić na ten masaż od razu po wstaniu z łóżka. Tylko pamiętajcie przed kąpielą, przed myciem ciała, bo jeszcze jedna zaleta tego masażu to doskonałe peelingowanie zrogowaciałego naskórka. Jeżeli będziecie przeprowadzać ten zabieg systematycznie, co najmniej jeden raz dziennie, to nie będziecie w ogóle mieć problemów z nadmiernym, nawarstwionym naskórkiem, bowiem ten zabieg kapitalnie peelinguje. Więc zabieg ten koniecznie przeprowadzamy przed myciem, bowiem ściągamy dodatkowo ten martwy naskórek, a potem pod prysznicem w wannie dodatkowo go zmywamy. Także na suche ciało, bez żadnych balsamów, przed myciem. I jeszcze jedna mała uwaga dla osób posiadających kruche naczynka krwionośne. Wcale nie musicie rezygnować z tego zabiegu. Absolutnie nie. Ja również mam delikatne naczynka krwionośne, kruche i ten zabieg przeprowadzam. Ale trzeba uważać. Ruchy muszą być bardzo delikatne, wręcz takie głaszczące, nie jakieś takie mocne, hardkorowe. No bo na przykład jeżeli te miejsca newralgiczne, jak pośladki czy uda, można sobie potraktować zdecydowanie mocniej, no bo wiadomo, że tam lubi się odkładać tkanka tłuszczowa czy na brzuchu. Ale jeżeli macie tam problem z kruchymi naczynkami, no to absolutnie nie. Na to sobie mogą pozwolić osoby, które tych problemów nie mają. Ja na przykład na pośladkach czy na brzuchu nie mam problemu z kruchymi naczynkami, więc zdecydowanie mocniej pocieram te okolice. I naprawdę skóra na brzuchu wspaniale się napina, bo skóra na brzuchu lubi być masowana. I żeby nie była obwisła właśnie po ciążach, po odchudzaniu, no to trzeba ją systematycznie masować, a ten masaż szczotką jest bardzo wskazany. I zanim jeszcze przejdę do tego masażu, no tych informacji jest wiele, ale wszystkie one są ważne.
to ważne są również szczotki. Ja stosuję takie dwie. Jedną taką oraz drugą taką do pleców, jeżeli sama się masuję. Jeżeli nie ma mi kto w tym pomóc, no to sobie sama wykonuję taki masaż szczotką. I ja preferuję szczotki naturalne, wegańskie, z włókna naturalnego i takie są moim zdaniem najlepsze, bo są delikatne. Te syntetyczne mają bardzo sztywne włókna, więc mogą podrażniać, a szczególnie jest to ważne przy tej cerze naczynkowej. No ale teraz będę powoli przechodziła do tego zabiegu, bo już się nagadałam. Chciałam wyczerpać temat, bo czasem wiele osób ma pytania, co robić, jak robić i jeżeli nie wyczerpałam wszelkich informacji na ten temat, no to oczywiście pytajcie w komentarzach, a ja będę odpowiadać, bo być może coś mi jeszcze gdzieś tam umknęło. A zatem zaraz będę zmieniać kadr, bo masaż przeprowadzamy od dołu do góry, czyli w kierunku serca. Zaczynamy od stóp i jedziemy do szyi. Nie masujemy twarzy. Absolutnie nie masujemy twarzy. Więc zmieniam kadr. Ok, mam już zmieniony kadr. Mojej głowy nie widać, no ale nie jestem w stanie tutaj Wam dobrze pokazać, jeżeli bym stała cała. W tym filmie oczywiście w poziomie, bo w pionie jest łatwiej, ale wybaczycie mi ten chwilowy brak mojej głowy. I więc zaczynamy od łydek. Delikatnie masujemy łydki. Każdą stronę, miejsce po miejscu. Ja to będę robiła krótko, żeby po prostu tylko zobrazować. Wy możecie sobie pojeździć tą szczotką tutaj zdecydowanie dłużej. Potem pośladki, uda i pośladki. Również powolutku, delikatnie. Jeżeli nie macie problemów z kruchymi naczynkami, to te miejsca można potraktować zdecydowanie mocniej. No oczywiście nie masujecie się po ubraniu. Ja się tylko ubrałam, żeby tutaj nie propagować żadnej golizny, bo pewnie ten film nie ujrzałby światła dziennego, więc musiałam się ubrać. No.
Ale masaż przeprowadzamy oczywiście na gołe ciało i okrężnymi ruchami pośladki. Oczywiście każdą stronę ud dokładnie i przechodzimy do brzucha. Brzuch traktujemy najpierw naokoło, kilka takich okrążeń, no i później do góry. Podciągamy do góry. I tutaj, jeżeli macie problemy z obwisłą skórą na brzuchu, to dobrze sobie tutaj na masowaniu tego brzuszka spędzić trochę więcej czasu. Naprawdę działa. Rewelacyjna terapia na obwisłą skórę na brzuchu. I teraz znowu zmienię kadr, żeby mnie było widać od połowy w górę. I znowu jestem twarzą z Wami. Pomasowałam brzuch. Teraz delikatnie tutaj klatkę piersiową, również takimi okrężnymi ruchami. I teraz ręce, oczywiście dłonie też. I ręce. Bardzo lubię masować tutaj środek dłoni. Coś niesamowitego. Spróbujcie, jaki to jest relaks, jakie odprężenie i jak wspaniale działa. Coś cudownego. No i te wszystkie toksyny, tą limfę sprowadzamy ku węzłom chłonnym pod pachami. One sobie później z tym już dadzą radę, z tymi toksynami. No i drugą rękę traktujemy tak samo, nie pomijamy dłoni. Naprawdę spróbujcie pomasować sobie dłonie. Coś wspaniałego. Relaks wybitny moim zdaniem. Najlepszy. No i później tutaj przy dekolcie odprowadzamy w kierunku węzłów chłonnych. Można sobie ruchem okrężnym, a na zakończenie właśnie delikatnie odprowadzając ku węzłom chłonnym. Nie masujemy szyi, nie masujemy twarzy. Masaż twarzy i szyi to jest inne zagadnienie. W tym przypadku nie masujemy, jeżeli traktujemy całe ciało i nie takimi szczotkami, bo do masowania twarzy są inne techniki i inne przybory.
Tutaj masujemy całe ciało. W sumie to by było wszystko. Jeszcze dodatkowo plecy. Też najlepiej sobie tak zrobić od kręgosłupa, bok do węzłów chłonnych. Mi ciężko, bo mam tutaj właśnie ubiór i tak ciężko mi pokazywać, ale chodzi o to, żeby odprowadzać w kierunku węzłów chłonnych. Tutaj można sobie poprowadzić do góry, a tutaj od kręgosłupa w kierunku paszek. No, na ciele zdecydowanie lepiej taka szczotka się zachowuje. Także pokazałam Wam, jak ten zabieg powinien wyglądać i jak już wspomniałam, jeżeli macie jakieś wątpliwości, niejasności, no to zadawajcie pytania śmiało w komentarzach, bo być może coś przeoczyłam, czegoś nie dopowiedziałam, czegoś nie pokazałam, więc śmiało drążcie. I myślę, że ten masaż powinien znaleźć się w Waszej codziennej rutynie. Dajcie znać, jak się po nim czujecie, czy w ogóle wykonujecie go systematycznie, czy macie efekty, no i jak w ogóle Wam się podoba taka forma szczotkowania ciała, bo ja zakochałam się w niej już przed laty i jest ona obecna u mnie na co dzień. Serdecznie pozdrawiam, przyjemnego relaksu masując ciało. Do zobaczenia w kolejnym filmie i pa pa!